Was bardzo serdecznie. O, jestem już, bo jest to transmisja na żywo i jestem na Facebooku i jestem na YouTubie. A może ktoś, jest to taki niespodziewany live, <laughs> jak wiecie, czasami lubię robić coś takiego. Jeżeli ktoś się dołączy, o, widzę, że na YouTubie już ktoś jest, to bardzo bym prosiła jakąś, jakąkolwiek informację, czy wszystko jest, czy wszystko jest dobrze. Widzę, że na Facebooku też już ktoś jest. Cześć Aniu, witam Cię serdecznie. O, witam Cię Hino i Mateusz, miło mi Was, miło mi Was widzieć. O, widzę, że coraz więcej osób dołącza. Co, o czym chcę powiedzieć? <laughs> Strasznie się dzisiaj, nie wiem dlaczego, już dawno nie robiłam live'ów, także chyba przez to jakoś się tak bardzo spinałam. O czym chciałam dzisiaj powiedzieć? Chciałam powiedzieć o tym, bo myślę, że dla mnie to jest oczywiste, natomiast nie wszyscy zdajecie sobie sprawę, od czego zaczynałam, tak? Bo to jest, myślę, że to jest ważne dla wielu z Was, którzy, a, dla wielu z Was, które się jakby, które jesteście na początku tej drogi, zastanawiacie się, jak w ogóle zmienić się, jak zmienić swoje życie i wiele z Was może myśleć, że ja po prostu już taka byłam i wcale nie miałam, nie wiem, takich, może takich problemów. No, jakby myślę, że wiecie, o co mi, wiecie, o co mi chodzi. I chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o tym, jak wyglądało właśnie moje życie i z czym się borykałam. I kiedy dziesięć, no myślę, że co najmniej dziesięć, bo było to dwanaście lat temu, kiedy zaczynałam tą swoją przemianę, byłam totalnie zalęknioną osobą. Byłam osobą, która nie znała żadnych swoich, nie znała praw, natomiast znała bardzo dotkliwie swoje, swoje obowiązki. Byłam zależna od, od mojej mamy emocjonalnie, od mojego byłego męża emocjonalnie i finansowo. I nie potrafiłam sama stanowić o sobie. To jest, myślę, że bardzo ważne. Byłam niesamowicie skupio- osobą niesamowicie skupioną na innych ludziach i skupiona byłam na tym, aby, aby ich nie urazić, tak, aby w żaden sposób nie odrzucić nikogo, nie zdenerwować nikogo, nie, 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 jednocześnie oczywiście wiem, że chroniłam się przed odrzuceniem, tak, ale to zewnętrzne, to, to zewnętrzne było takie, że chodziłam tak naprawdę na palcach wokół, wokół wszystkich.
I, i byłam osobą, która przyjmowała życie po prostu takim, jakie jest. Jeżeli mój były mąż decydował, że jedziemy tam na wakacje, ja mówiłam, ok, jedziemy tam na wakacje. Nie potrafiłam powiedzieć, że ja chciałabym na przykład czegoś innego, czy on decydował, że kupimy to, ok, ja się po prostu cieszyłam z tego, że w ogóle coś się pojawia w moim życiu, tak? I jeżeli, jeżeli on się obrażał, no to wiadomo, ja się cieszyłam, że w końcu możemy się pogodzić. Nie byłam w stanie w ogóle pomyśleć, że taki związek jest nie do zaakceptowania, że, że tak naprawdę nie ma się o co obrażać, nic takiego się nie stało, czyli w ogóle nie widziałam przemocy, jakiej stosowano w stosunku do mnie, a osoby toksyczne, no otaczałam się wieloma osobami toksycznymi, tak, bo tak jak to jest charakterystyczne dla osób z dysfunkcyjnych domów, w moim przypadku była to narcystyczna, narcystyczna matka. Nie wychowywałam się jakby do dziesiątego roku życia, był w moim życiu mój, ta, mój tata, który mnie wspierał. Niestety później, kiedy miałam jedenaście lat, umarł, także pozostałam sama, do tego jeszcze z narcystycznym rodzeństwem, z dwoma starszymi braćmi, którzy również spełniali rolę tych katów, czyli tak naprawdę takie wychowanie powoduje, że przyjmujesz to, co, przyjmujesz to, co jest. W moim przypadku była to totalna bierność i ciągłe dążenie do perfekcji, do jakby moje ciało, moja psychika była nastawiona na to, żeby, żeby dążyć do tej perfekcji, żeby te osoby w końcu, które są wokół mnie, mnie zauważyły, pokochały. Czyli cały czas życie z pozycji ofiary, czy cały czas życie os- z pozycji osoby, która gdzieś stoi z boku i tylko wypatruje tego niebezpieczeństwa, wypatruje sygnałów. I takie życie, takie życie to życie z atakami paniki oczywiście, z ciągłymi emocjonalnymi flashbackami, z ciągłym życiem w tej, w tej pozycji zadowolić, uciec, czy, czy zrobić jeszcze coś innego, byle tylko, byle tylko nie było tego zagrożenia. To jest życie w totalnej dysocjacji, bo nie, nie byłam w stanie w ogóle, nie byłam w stanie czuć, nie wiedziałam, jak mam to zrobić. I wiązało się to oczywiście z, w, w, w życiu, kiedy byłam nastolatką, z jakimiś próbami samobójczymi, a później, kiedy już dorosłam, miałam dzieci, no nie, nie było to już takie częste, ponieważ te dzieci trzymały mnie przy życiu, tak? Wiedziałam, że dla, to jest tak bardzo ważne, że, że muszę żyć, że muszę zrobić coś ze swoim życiem. No i oczywiście problemy zdrowotne, tak? Bo to jest naturalne, że w pewnym momencie w naszym życiu, jeżeli nie dbamy totalnie o siebie, w pewnym momencie w naszym życiu pojawiają się też problemy zdrowotne. Miałam ogromne problemy z migrenami i już tutaj nie chcę jakby wchodzić też w, w inne szczegóły, ale było tam bardzo wiele, bardzo wiele problemów. I co, co dalej? Bo to taki był początek, tak? Czyli ten bagaż, jaki miałam, był naprawdę ogromny. I oczywiście, tak jak Wam powiedziałam, moja zmiana zajęła mi, zajęła mi w tej chwili już dwanaście, około dziesięć dwanaście lat mniej więcej, bo nie pamiętam przecież dokładnie, kiedy to był, kiedy był ten dzień. I te wszystkie rzeczy, które wpływały na mnie, to, to były najróżniejsze drobne rzeczy, które wpływały na to, że ta moja zmiana się nakręcała. Co było dla mnie, dlaczego tak długo? Dla, dlatego tak długo mi to zajęło, ponieważ nie miałam narzędzi. Ja tak naprawdę błądziłam, nie wiedziałam, co ja robię, nie wiedziałam, co jest, co jest moim problemem, bo na początku okej, ja się czułam źle, ja byłam nieszczęśliwa, byłam smutna, niespełniona, grałam kogoś innego na zewnątrz niż byłam w środku, ale nie wiedziałam w ogóle, skąd to się bierze, nie miałam świadomości, że żyję w toksycznej relacji, nie miałam świadomości, że moja matka była narcystką. A totalnie tego nie, totalnie tego nie widziałam, nie potrafiłam tego nazwać. Więc zaczynałam od metod, które jakby mnie zmieniały. Tak zaczynałam, weszłam w, bardzo głęboko w duchowość, bo miałam nadzieję, jeżeli, że jeżeli stanę się osobą, która, która będzie akceptowała wszystko, która będzie potrafiła na, zapanować nad swoimi emocjami, je wyciszyć, to wtedy po prostu to wszystko samo, e, samo zniknie. Jak jest teraz? Bo w tej chwili rzeczywiście, wiecie co, ja czuję, że żyję naprawdę cudownym życiem. Jestem szczęśliwa, jestem w, w związku, w którym jestem widziana, jestem kochana, mam fajną relację z dziećmi. Dogadujemy się. Oczywiście nie oznacza to, że się nie kłócimy i że wszystko jest harmonijnie, że nikt się nie wkurza i że po prostu jest tylko tak oczywiście i jest kocham cię i tak dalej. Absolutnie nie. Jesteśmy normalną rodziną, która się kłóci, która ma lepsze, gorsze dni.
Tylko ta różnica, że nawet jeśli są te gorsze dni, to potrafimy ze sobą porozmawiać, tak? Potrafimy przyjąć te emocje, to, że kogoś zraniliśmy, to, że komuś jest źle i wprowadzamy zmiany, tak? Bo jeżeli ktoś jest skrzywdzony, jeżeli komuś jest smutno, to znaczy, że czyjeś zachowanie wpłynęło na resztę rodziny i po prostu trzeba się zająć sobą, zobaczyć, co się dzieje, trzeba to zmienić. Stałam się osobą niezależną. Dla mnie największym problemem była, była zależność finansowa, więc tutaj w kwestii, w kwestii właśnie tej niezależności, budowania jej i budowania dla siebie, też znalezienie dla siebie przeznaczenia pracy, to było dla mnie największe, myślę, wyzwanie, ponieważ bardzo głęboko wierzyłam, że było mi to przekazane i przez, i przez moich braci, i przez moją mamę, że bez mężczyzny ja sobie absolutnie nie poradzę, że mogę jedynie liczyć na to, jeżeli po prostu mąż czy, czy no, mąż będzie na mnie zarabiał. Więc dla mnie przekroczenie tego i e, zarobienie na siebie to było coś niesamowitego. I, i myślę, że to wszystko dało mi tak ogromnego kopa, dało mi takie ogromne poczucie, że moja wartość, że moja wartość rośnie. Co więcej, to, że mogę spełniać marzenia moje i dzieci dzięki temu, że prowadzę swoją działalność, że robię to, co kocham, że wspieram ludzi, to jest po prostu niesamowicie budujące. Czyli dzięki tej przemianie o, zobaczyłam swoją misję, zobaczyłam to, co chcę robić. To daje mi też przełożenie w materii, czyli mogę utrzymać siebie, mogę utrzymać dzieci i mogę robić, dbać o siebie i robić dobre rzeczy dla innych ludzi. Ta zmiana dała mi też to, że czuję swoje emocje, że jestem w swoim ciele, że przestałam już z niego uciekać, że przestałam się dysocjować, że jestem w stanie z tym być, co czuję i jestem w stanie też sobie tym, tym zarządzić, poradzić sobie z tym, czyli nie wyrzucam tych emocji tak po prostu, tylko umiem, wiem skąd to pochodzi, skąd ta emocja się bierze, tak, że jeżeli czuję złość, to wiem, że tu chodzi o jakieś stawianie granic, że gdzieś nie zadbałam o siebie. I umiem, umiem powiedzieć komuś, tak, że chciałabym, żeby nasza relacja wyglądała tak i tak. Umiem dyskutować. Dla mnie to był problem, ponieważ jeśli ktoś mi mówił swoje zdanie, ono było przeciwne do mojego, to ja wtedy momentalnie się wycofywałam, uciekałam. Dzisiaj umiem już zawalczyć o, o siebie, stać za swoimi, stać za swoimi racjami.
I to dążenie do celu, bo to było dla mnie największym wyzwaniem. Potrafię dążyć do celu, nawet jeżeli ktoś mi mówi, że tego nie akceptuje, nawet jeżeli ktoś mi mówi, że to nie jest, że, że się z tym nie zgadza, nawet jeżeli napotkam przeciwności, to nie jest to dla mnie już blokadą. Kiedyś momentalnie, kiedy były, było coś takiego, to momentalnie się wycofywałam i rezygnowałam, rezygnowałam z siebie, jakby odkładałam, już było to dla mnie przeszłością, porażką. Dzisiaj dążę do tego celu, czyli nawet jeśli napotkam przeciwność, coś mi się nie uda, robię to jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz. Jeżeli oczywiście to jest w zgodzie ze mną, bo czasami zdarza się tak, że robimy coś wbrew sobie i wtedy to nam nie wychodzi, ale jeżeli jesteś w kontakcie ze sobą, to wiesz, że, że to jest okej, tak, że masz próbować dalej, że to po prostu wymaga pracy. A co jeszcze um, ważnego, tak? Czyli to, że e, mówię o, o, mówię o swoich potrzebach, proszę o pomoc, e, realizuję siebie, to jest, to jest właśnie to. Znam siebie, przede wszystkim znam siebie i wiem, a wiem, czego potrzebuję, tak? Wiem, co czuję, wiem, czego potrzebuję, wiem, jak, wszech, jak to, co jest dookoła, ci ludzie, którzy są dookoła mnie, jak oni wpływają na mnie i potrafię podjąć działanie. Nie jestem już zamrożona, nie, jest, nie stoję już gdzieś tam w kąciku i z nadzieją, że ktoś mnie uratuje, tylko robię to sama. I myślę, że to były, to są takie największe zmiany, o których, o których chciałam Wam, Wam powiedzieć. I myślę, że wiele z Was zastanawia się, jak do tego doszło. I tak jak już mówiłam w wielu, w wielu live'ach i w wielu nagraniach, no to było naprawdę wiele lat. W moim przypadku, tak jak mówiłam, dwanaście lat różnego testowania różnego rodzaju sposobów, metod i czytania wielu książek i ukończenia wielu kursów. I to, co mogę Wam powiedzieć, czym mogę się z Wami podzielić, co jest dla mnie najważniejsze i co jest dobre, i co jest dobre i jakby od początku i, i, i jakby co, co jest świetnym początkiem, to kontakt z emocjami. Myślę, że często mówię o tym, jak bardzo ważne są emocje, jak bardzo są istotne w tym dochodzeniu do, do, do tego jakby rozwijaniu tego kłębka, tak, który nam się uzbierał przez całe nasze życie, tego kłębka z tymi wszystkimi przekonaniami, które są kłamstwem, z tymi, z tymi emocjami zgromadzonymi w naszym ciele. Czyli jak zaczniemy od tej emocji, bo to jest naprawdę proste, bo emocje dotykają jakby nas codziennie, my je czujemy, nie myśl, jakby to jest nasza codzienność, bo reagujemy na nią, reagujemy na codzienność, na to, co się dzieje wokół nas, na ludzi, na zdarzenia, właśnie emocjami. Dlatego zaczęcie od emocji, myślę, jest świetne i potem rozwijanie tego całego kłębka i dochodzenie do tych każdej drobnej, do tej drobnej cząstki. I ja dzięki temu, co przeszłam, dzięki temu, co zrobiłam, stworzyłam, stworzyłam takie narzędzia, które pomagają do tego, żeby dotrzeć do tych emocji. I chciałabym Was zaprosić na, jeżeli, jeżeli chcecie zacząć tą pracę, jeżeli chcecie rozwinąć się w tej pracy, jeżeli borykacie się z podobnymi rzeczami, z którymi ja się borykałam, to chciałam Was zaprosić na warsztaty Sekret Życia w Równowadze, które są właśnie poświęcone pracy z emocjami i które poświęcone są takim problemom, z jakimi ja się borykałam, tak? Czyli pochodzenie z rodziny, z dysfunkcyjnej rodziny, pochodzenie z rodziny, gdzie był rodzic narcystyczny, gdzie był um, rodzic różnego, z różną, z, z inną dysfunkcją. I jest to zaproszenie dla osób, które, tak jak mówiłam, które nie wiedzą, co czują, nie wiedzą, czy to, co czują, należy do nich, czy to należy do kogoś innego. Nie potrafią mówić o tych emocjach spokojnie, albo ich w ogóle nie czują, albo ich jest mnóstwo, tak? Bo i jedna, i druga postawa dotyczy osób z rodzin dysfunkcyjnych. Jeżeli borykasz się z, czy z atakami paniki, czy z, z tą regresją w czasie, tak? Czyli tym wyzwoleniem, to wewnętrzne dziecko wyzwala w nas te różnego rodzaju cofnięcia w czasie, bo chce wyzwolenia tych emocji, chce kontaktu z nami. Więc jeżeli te wszystkie rzeczy, o których mówiłam na początku, jeżeli są dla Ciebie wyzwaniem, są dla Ciebie problemem, zachęcam Was, zapraszam Was serdecznie na warsztaty i w czerwcu odbędą się warsztaty we Wrocławiu i w Katowicach. Po wakacjach w październiku i listopadzie będę prowadzić warsztaty we Wrocławiu, przepraszam, w Warszawie, w Poznaniu i w Gdańsku.
Co jest bardzo ważne, na warsztatach jest bardzo mała grupa, jest dziesięć osób, także jest to kameralna, kameralna grupa osób i pracu-, dzięki temu możemy wgryźć się naprawdę w bardzo wiele tematów, dzięki temu możemy, każdego traktuję indywidualnie, każdemu poświęcam czas, czyli nie ma tej atmosfery, że takich, że nie macie dostępu do mnie, że nie możecie zadać mi pytania, naprawdę jest na to dużo przestrzeni i dzielimy się. Jeżeli masz ochotę się podzielić swoimi doświadczeniami, to jak najbardziej zapraszam. Są osoby, które gdzieś tam wolą zosta- zostać same ze sobą, wtedy też mają do tego, mają do tego przestrzeń. Na, na warsztatach dosta- dostaniesz medytację, dostaniesz też wizualizację do pracy w domu, do pracy z emocjami, też do pracy z toksycznym wstydem. Dostajesz również ćwiczenia, które zabierasz do domu i które są twoją, stają się już w tym momencie twoją codziennością, ponieważ ta praca wymaga właśnie to, co dostaniesz, to te narzędzia, które dostaniesz, wymagają takiej codziennej pracy, codziennej dbałości. Dzięki temu z tej uwagi na zewnątrz uczysz się kierować tą uwagę do zewnątrz, czyli już nie, nie skupienia na tym, co się dzieje na zewnątrz, kom, przed kim mam uciekać, tylko w końcu zauważenie, nauczenie się tego zauważania siebie. Także zapraszam każd-, każdą, każdą z Was, która, która nie wie, gdzie zacząć, nie wie, jak zacząć, albo utknęła, bo często też tak się dzieje, że wiele rzeczy już zrobiłam, ale co dalej, nie wiem, gdzie ruszyć. O, jestem przekonana, że te warsztaty Ci pomogą, ukierunkują Cię i dadzą Ci właśnie taką, taką wytyczną, gdzie, gdzie ja idę, gdzie chcę iść. Kochani, dziękuję Wam serdecznie za uwagę, za Waszą obecność i na YouTubie, i na Facebooku. Jest mi niezmiernie miło. Mam nadzieję spotkać się z Wami i poznać Was osobiście na warsztatach, także serdecznie zapraszam. Jeżeli jesteście, jesteś zainteresowana, zapraszam Cię na stronę w w w kropka wilczycą być kropka com bez polskich liter w zakładce warsztaty. Tam jest dokładny opis w sklepie możesz wykupić udział w warsztatach. Sprzedaż już jest aktualna. Także serdecznie Wam dziękuję i do zobaczenia w środę. Pa, pa. Hej!